Jeśli lubisz takie furki, chodź z nami miatą przez Jurę. To takie wydarzenie, które już piąty rok z rzędu przyciąga fanów Mazdy M X pięć na Jurę Krakowsko-Częstochowską. No, to już jest mój drugi raz, ale tym razem własną miatą. No i muszę tutaj dodać, że rzadko spotka się tak zaangażowaną społeczność. Grupa prostych ludzi z zajawką, patrzcie na to. Trasa, jak zwykle, malownicza i pogoda na szczęście znowu udana. Zresztą, no zobaczcie sami. Brawo dla organizatorów. No i taka ciekawostka, w jednym miejscu na tej edycji było ponad sto samochodów.